Zamek Królewski w Łęczycy, zbudowany w XIV wieku z inicjatywy króla Kazimierza Wielkiego, składał się z prostokątnego dziedzińca otoczonego wysokim murem obronnym wykonanym z cegły. W jego południowo-zachodnim narożniku znajdowała się wieża obronna. We wschodniej części muru usytuowany był wysoki budynek administracyjno-reprezentacyjny zwany Domem Starym. W obrębie dziedzińca znajdowały się także budynki gospodarcze oraz mieszkalne. Zamek był siedzibą starosty sprawującego władzę nad grodem i okolicą. W latach 1563-64 starosta łęczycki Jan Lutomirski odnawia wieżę i mury obronne oraz wymurował od strony zachodniej budynek zwany Domem Nowym. W czasie potopu szwedzkiego wschodnia strona zamku została zniszczona, a zamek podupada. U schyłku XVIII wieku Prusacy włączyli go do bastionowego systemu fortyfikacji miasta i wybili w murze drogę działową, niszcząc pozostałości średniowiecznego domu starego. Pozostawili z niego tylko część na wprost bramy zwaną Prochownią. W XIX wieku zamek podupada w ruinę, częściowo zabezpieczoną przed 1939 rokiem staraniem Komitetu Obywatelskiego. Po II wojnie światowej zamek stał się siedzibą muzeum i stopniowo doprowadzany jest do dawnej świetności. Mówiono, że w Łęczycy do tumskiego kościoła tunelem jeździli. W razie wojny ludzie chowali się do tego tunelu i tam skarby gdzieś wszystkie pod zamkiem schowali. By je zabezpieczyć, diabła Borutę tam postawili. Bo kto pieniądze zakopuje, to diabłu oddaje. I do dzisiejszego dnia nikt ich nie znalazł.